Wszystkim, z tej strony Karot, Kadet, kurwa mać, znowu zapomniałem, jak się witam. I dzisiaj kontynuujemy przygodę z BioShock Infinity. A jest 17 odcinek. Ostatnio zabijaliśmy matkę Comstock. Dzisiaj udajemy się po jedną z jej dusz. Nie pamiętam, która to była dusza, żeby... Nie wiem, czy to były trzy dusze, czy coś takiego, ale ogarniemy to w czasie. Co ja potrzebuję? Na pewno to. Jeszcze latałem. I karabin snajperski. Dobra. To jest w tą stronę. W tym miejscu się udamy. Never miss, kurwa.
Got a lock here.
No problem. All done.
Co my tutaj będziemy używać? To. I to. Ona się podnosiła.
It's a tear.
There's something in there. Should I open it?
Otworzyć to? No, przyda się. Dobra, co my tam mamy?
That's my mother.
I assure you, madam, my sexual interest in your dear prophet is non-existent.
And Madame Lutece.
Furthermore, the man is quite sterile. It's a lie. Come here, you little bastard! I want her out of my house!
Sterile.
They weren't my parents.
Then what were you to them?
A child that they decided to...
Dobra, w tym momencie udajemy się po następną.
She deserved whatever Comstock did to her.
Po następną duszę, co chcesz?
What did you mean before when you said Lady Comstock didn't belong?
Ile nagrywam? Nie wiem, to zależy.
She's almost feral.
Co? Dobra, zaraz wracam, bo ziomek... <laughs> Ziomek już jest zajebany jakimś gównem, kurwa. Bez kitu. Zaczyna mi to napierdalać o miodnej grafice w tej grze. No ale przecież to wszystko już wiecie. O kurwa, nie ma to jak poszperać po śmietniku, kurwa. Zawsze to było moją pasją. W ogóle gdzie się teraz udaję? O kurwa, nie to. A, tu jest to, dobra, czyli dobrze leciałem.
Podnieś solę, ja pierdolę. Przeszukujemy ciało i teraz udajemy się... Tam? Co tam jest?
Fireman over there!
Kurwa! Daj bitch. Przerobię go na masło, kurwa. Przydałoby się jakieś życie zregenerować, ale... Olać to na razie. No i wczytywanie. Uhu. Co tu mamy? Wytrych tu jest. Dobrze mówię? Gdzie tu jest wytrych? Tu jest wytrych. Jest tu coś więcej?
Can you open this?
Seems easy enough. Wow, it's a code book for a cipher. A secret message from the Vox Populi.
Jak kod Voxu?
Secret codes?
Co to jest?
The cipher should be around somewhere.
Co to ma? Jebie to kurwa. Jakieś kody kurde w Voxu. Wiem, że to jest w tym pomieszczeniu jeszcze. Chyba. Nie wiem, nie interesuje mnie to.
Seems right up your alley.
No problem.
Dobra, tutaj będziemy sobie trochę pofruwać, widzę. To w sumie przyda się bardziej karabin, aniżeli snajperka.
It's done.
Dobrze mówię? Tu wiem. A nie, kurczę, znowu robimy kółko. Jednak nie będziemy tutaj jeszcze fruwać. A jednak ktoś tam jest. Nie, to jest ten. Trochę na szybko musieliśmy się przenieść. A no, katar. Normalnie miodny. Czuję go aż w nozdrzach, normalnie. Gdzie my tu się mamy w ogóle udać teraz? I czemu robimy aż takie wielkie kółko? Trochę gra przycina, nie wiadomo z jakich powodów. Ale ogólnie przez dłuższy czas gra mi po prostu nie trybiła. Po formacie był cały, cały czarny ekran.
Got a lock here.
I musiałem całego Steama po prostu skasować i zainstalować na nowo i pobierać wszystkie gry i w ogóle to było tak czasochłonne i monotonne, że nie chciało mi się tego robić.
Looks simple enough.
I przez to tak długo nie dodawałem żadnych filmików i no i to w sumie było na tyle.
And made an absolute hash of it.
Ale teraz wracamy do serii i skończymy ją i po prostu odstawię ją na półkę.
To come across so lifelessly.
No i ostatnia wyrwa.
I think that's the real Lady Comstock.
Może ktoś ją wyrwa. <laughs> Dobra, nie?
I think she's a combination of herself and my feelings towards her.
What do you mean?
I'm just so angry at her and at my father. I think she's her, but she's also partly me. I'm not even sure I understand it myself.
Granatnika? Nie, nie potrzebuję takiej amunicji. Jak idzie ci tam w Bulletstormie? Jesteś słabym graczem. Gdzie tu się mamy teraz udać? Gdzie jest ta ostatnia wyrwa? Już nie pamiętam. A, tu. What the fuck? Gdzie kurwa? Na mnie zipki? Ja wam dam, kurwa sobie to.
Found some money.
Jasne, dawaj lala. Kurczę, ale ta amunicja z tego karabinu schodzi. Ale no sami widzicie, jaki on jest niewiarygodny, kurczę.
What could this place have to do with my mother?
Ej, what the fuck? Dobra, lecimy stąd. Bank proroka. Gówno, nie proroka.
Open it.
There you go.
Anyone against us is a thief.
Tak. A, bo mnie zabiłem. Kurczę, już dawno nie grałem, zapomniałem wszystkiego. <coughs>
Get over there!
Gdzie oni są?
Keep my eyes open for more.
No, bang bang, tylko kurwa coś w głowę nie trafię ostatnimi czasy. Jedne flaszki. Wszystko przeszukamy.
Footsteps saying to go down to the vault.
No nie, no kurde, dużo ma być tych wrogów. A nie, o kurde, co to było w ogóle, trzeci motyw. Gdzie on jest?
Take this!
Przyda się. No szafce.
Sniper over there!
Jest mój rogo, jak chce się. No i proszę, pozamiatane. Gdzie jest ta wyrwa? No. Jaki jumper w ogóle, czekajcie to. No. A teraz otworzymy wyrwę.
And if I do this sabotage, all their patents? All of them, Mr. Fink. Now, why does the Prophet want these two killed? For the same reason Lady Comstock lies buried. The child. And why does he want me to do it? Because only you can make it seem an accident.
Kurwa. Kurwa. Jak to się teraz wraca?
Oh.
To jest.
Looking for more.
Jeszcze 2000, czy to nie jest boskie?
Booker, cat!
Dajesz, łap sole, bo ja pierdolę.
Got it.
No, jeszcze paru tych leszczy przywalimy. Rozwalimy. Spieprzaj, babo. Dobra, czy zrekrutować któregoś z nich? No, niestety. Tam się nie da złoić. O, ten jest. Ci nam pomogą. Chyba.
Catch, Booker!
O, w ostatniej sekundzie nas uratowała. No, to w sumie gówno nie pomoże, bo ona słyszy ciągle nowych, a oni umierają. Co za dziwka, no.
Here, ammo! Take it!
To się przyda. Jest, spady, popadali wszyscy. Easy. Mówiłem, że będzie łatwo. No, jeszcze nie spociłem, kurde.
Who?
Chociaż przyznam, schudłem o parę kilo. Jeżeli ktokolwiek kuma o co chodzi. A o co chodzi, znaczy? Nie? A o co chodzi? O to, że trzeba opuścić obszar. Nie, <laughs> jesteś słabym graczem.
Co, już? Już? Dobra. Jestem za. To tutaj trzeba odpalić tego koniokrada. A tutaj to. Dobra, ej, w ogóle gdzie ja idę? To nie ten klawisz. Co tu się stało w ogóle? Tu nikogo nie ma, nie? No, tylko pogoda się zmieniła. Z latu stało się zima. Dobra, lecimy for... Gdzieś tam. Forever. No i już znowu inna pogoda. Dobra, ogółem dolecimy do tej bramy i na tym zakończymy nasz odcinek. Ale nie chcę tego przedłużać, a odcinek w sumie tak już jest długi. To chyba tu jeszcze występują jacyś... Chyba jeszcze wystąpią jacyś wrogowie, ale nie jestem pewien. Tu... Zła i dupska i tyle.
He killed Lady Comstock.
No, wczytywanie.
And anyone who knew the truth was better dead than alive.
Wcześniej to się w ogóle nie zdarzało, do cholery jasnej. No, bez kitu patrzy. Ale pięknie wygląda.
No, you are not.
Gdzieś się tam był jakiś duch.
What you've been through, ain't nobody in the world deserves that.
Booker.
We are getting out of here, you got it?
Jest tu kto?
You're never gonna have to look back.
What the hell?
Councilman Justice.
Jakbym ją tak dotknął, to by mnie rozjebało. Ale jakoś nie tutaj.
Neither of you. He killed you both. Because of me. I know you hate me for not being your daughter.
Tutaj ziomek się jara, że zabił...
And I hated you for not being my mother.
Ziomek się jara, że zabił szkieleta przez TV z magicznej włóczni. On się pyta, czy może pograć. Dobra. Dzięki wszystkim za uwagę, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć i czołem, bo może nie wiem sam kurwa skąd się tu wziął.